Ten z kasku?
Tak. A tutaj widzimy najbogatszego człowieka w Białymstoku, Wojciech Strzałkowski, na motocyklu.
Ale to tak, jedno, wiesz, jedno jadą, a drugą odjeżdżają.
Tak jest, tak, mam rację. To jest Wojtek Strzałkowski.
Nie? Ty.
Tak?
Jedno przyjeżdżają, drugą odjeżdżają.
Tak jest.
O, zobacz, tam fajne, zobacz.
<laughs> A tu reklama na rowerach, tak jest. <laughs>
Widzisz? I ludzie wożą.
Masz gadane. Znasz język francuski.
No ja mogę gadać.
Lubisz rozmawiać, pomagać innym. No, reklama taka oryginalna. A tu państwo turyści z Rosji, bo gadają albo z Białorusi, albo najbliżej to z Białorusi u nas, nie?
Albo z Ukrainy. W każdym razie po rosyjsku mówią.
Tak.
Ale my ich rozumiemy, bo my znamy język rosyjski.
O, a panowie demolują wystawę. Nie wiem czemu. <laughs> Bo ją zabrali. Teraz ją na miejsce przynoszą z powrotem.
No tak.
Przesunęli wystawę, żeby robić swój. To ja teraz rozumiem, dlaczego ten spotkanie.
Ale już mało jest ich.
Dlaczego to spotkanie odbywa się na rynku Kościuszki.
A tam
Jaki spotkanie?
No to...
S skrzywili, ty.
Tak.
Ale spotkanie z jakim? Z czym?
Pójdziemy film nagrać. O to całe, wiesz, wystawa motocykli.
A, no tak.
Zlot motocykli. Tak byle komu by nie pozwolili zrobić zlotu motocykli.
A no tak, rozumiem.
Tutaj.
A, prawda, no. Racja. No tak, jeśli miejsce przecież plac, czyj to jest plac?
No. Urzędu Miasta.
Urzędu Miasta, no.
Także Urząd Miasta musiał się zgodzić na to.
Truskolaski.
No.
No właśnie. No dobra, a jeśli są, czekaj, a jeśli są na przykład no, kościelne, tak? Tu procesje, ten, to jest też plac kościoła przecież, czy nie?
Tak. Nie, nie, kościoła to jest pewnie tam tylko schody.
No to też muszą mieć pozwolenie, procesje kościoła muszą mieć pozwolenie Truskolaskiego?
Tak, tak. Jak chcą gdzieś pójść sobie po ulicy na procesję, muszą mieć zgodę na pewno też z Urzędu Miasta.
O, rozumiem, rozumiem.
I oni mają przecież, jak teraz było Boże Ciało.
Mhm.
<laughs> Dobrze, chyba.
No co, ma opiekę redaktora. Siedzi redaktor, opieka. No. Wyciągnął na miasto chłopa, nie? Pewnie, że dobrze. A co będzie w domu? Pewnie, że tak. Coś zobaczył, atrakcję. Rajd motocyklistów, Harley'ów.
No i takie.
Panowie kombinują, jak z powrotem wystawę zamontować.
No.
Jak się trochę rozwaliła. Nie, to płytkami chodnikowymi obciążone jest. W jakiś wymyślny sposób. A tu przyszłość motoryzacji. Elektryczne pojazdy. We dwójkę nie można niby jeździć zgodnie z regulaminem. Na hulajnodze.
Nie można
Nie można. Nie można.
żeby Straż Miejska była, to mandat liczył.
A to trochę pokrętne jest, wiesz, bo to właściciel zabrania tych hulajnog. Bo on wypożycza, za minutę się płaci każde wypożyczenie. I zabrania we dwójkę jeździć, bo za ciężko, wiesz, akumulator się psuje.
No.
I się przewrócić można i uszkodzić tą hulajnogę, nie?
Dominiki się zapytam, czy ona chce może gadać, ona chciała.
O!
Ciężki temat z tą wystawą. A to w ogóle jest wystawa Urzędu Miasta. Gdzie się Urząd Miasta chwali sukcesami swoimi. Chyba, co on tam nie zbudował. Za unijne pieniądze.
Co włożę, to wypada.
No, to tak jak inwestycje Truskolaskiego właśnie są. Co zrobił, to się rozwala.
Co?
Co zrobił? Truskolaski tak buduje wszystko, wiesz.
No.
I tą wystawę tak zrobił, że co zrobił, to się potem rozwala. I takie to jest badziewiaste. Byle jak zrobione, tak z zewnątrz niby dobrze wygląda, ale tak naprawdę to pic na wodę, fotomontaż. Panie. O, zapomniałem, Krzysiek, mieliśmy znicza kiedyś przywieźć pod Piłsudskim postawić.
A.
To następnym razem, bo nie wzięliśmy.
No.
Live'a można by robić. Bottega Veneta, New Optica, jakiś salon optyczny Krzysiek tym razem reklamuje. O, już ledwo co. Zaraz nam rowerzysta uśnie, bo już
Uśnie zaraz.
o, ciężką noc miał i się nie wyspał i
Chyba robił fufu.
<laughs> fufu robił, myślisz? Ja tam nie wiem.
No, to kolega tego, Wojtka.
<laughs> Wojtka. Ale Wojtek dzisiaj pełen życia jest.
No cześć, ty słuchaj, gdzie ty jesteś?
Dzisiaj Wojtek pełen życia widzę.
A daj Dominikę, bo tutaj Krzysztof Kononowicz obok mnie. A ja
W spragnione wakacji wpadaj nad wodę. Wakestock, wyciąg sportów wodnych. No. No i tak to Harley'owcy odjeżdżają.
nie odbierają telefonu.
Od tego huku kościół się zawali zaraz.
I pojechali. I koniec i po imprezie. I nie ma. Harley koniec.
Tak, tak, jak ktoś jest właścicielem Polmosu i byłem i Jagiellonii, to tam 100 tysięcy złotych to na drobne wydatki.
Jak z tego to ja nie puszczam, ty. Nie, to wiadomo. A, tego. To on jest tego właścicielem, tak?
Mhm.
Synkę z tyłu na rowerze jedzie. I synek uczy się jeździć.
Uczy się jeździć. No. Tak jest. Młode wytrwale się odpycha nogami.
Już kopy po chłopie będzie.
Kopę, kopę. Tak.
Tak.
Ale Krzyśkowi rentę się należy, moim zdaniem od dziecka on powinien mieć kurczę rentę, wiesz.
No tak.
Brat miał
Zaraz
Co, no tak
rentę od dziecka.
zobaczymy.
zaniedbali tak?
Co zobaczymy, Krzysiek?
Zaraz zobaczymy, jak to będzie zapalało.
No. Dziewczyna? No, ostatnie 4 motorki odjeżdżają.
Uda?
No. Patrz, taka dziewczyna, takie chucherko i że się nie przewróci z tym motocyklem. To ciężko utrzymać przecież taki motor.
Jak już zlot Harley. Dziewczyna się szykuje do motoru, tam brzęczy. O, już zgadza.
Nasza pani blond gwiazdeczka tutaj na pewno klubu motocyklowego jest. Niewątpliwie. Rodzynkiem wśród facetów.
No.